Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni pod jabłonią, w tym wypadku pod papierówką. Tak jak Wam mówiłam, dzisiaj trochę polepimy pierogów. Mamy lekcję pierogarni, słuchajcie. A że są jagody w lesie, z Marzanną rano wyskoczyłyśmy, nazbierałyśmy, zobaczcie, jakie zdolne podlasianki. Jeszcze w chustkach z lasu, bo komarów pełno, no nie? Ale słuchajcie, jagody są, deska i ciasto. Zobaczcie ciasto, zrobione tam o kilo mąki, woda, trochę jajek i ono takie powinno być. Wyrzucamy. Ja tu, wiesz, Marzanna jako kucharz będę tutaj mówić jak co. Czy my ładnie wyglądamy? Zobaczcie, w lesie byłyśmy, chusty od komarów, sukienki, słuchajcie. Mówię wam, to jest wałek sprawiedliwości na Podlasiu, który chłop babie tam przeorze, to nam wałek ma.
Prawdziwe podlasianki.
Ten to mały, bo to taki mam do chłopa, to mam trochę większy. No, zobaczcie, prosty ruchy. Mamy fajne ciasto, ono jest parzone. Zobaczcie, tam nic nie trzeba. Zwykła szklanka. I teraz zależy od nas, czy grubsze ciasto, czy cieńsze. Jak kto lubi, tak? Te pierogi. Tutaj ekipa głodna, już tu chodzą, kiedy będą pierogi. Zobaczcie, jedna najprostsza rzecz na świecie.
Czekamy, czekamy.
O, się takie.
Ja to zawsze tak ciasto trochę Tak?
Tak, możesz.
Mogę?
To wiesz, to już...
Będzie cieńsze, ja lubię cieńsze.
To ty rób cieńsze, ja tam lubię grubsze, to wiesz, zależy, które jakie mamy preferencje. Ale słuchajcie, i możemy ładne szlaczki robić, zobaczcie, takie, o, zobaczcie.
Oczywiście. Ale nadzienie u mnie za to więcej się zmieści.
Tak, no to wiesz, ale on, a to wiesz, to zależy.
Ja wolę nadzienie niż pieroga.
Jeden lubi pieroga, drugi nadzienie, to już, słuchajcie, to nieważne, robimy pierogi. Czekaj, Marzanna, trochę mąki podsypię, bo tu zaraz się poprzykleja.
Ja nie lubię mąki.
Ale musi być, bo pieróg się przyklei i nie wrzucisz do garka, no, słuchaj.
No dobra, no niech ci będzie. Będzie z mąką.
Tak, wyparbie.
To ty będziesz rozmawiać, a ja z kosą pójdę.
No ty tak, moją kosę zabierzesz, a czym jest?
Okej? Oddam ci.
Oddasz mi, patrz, bo jaka koniuczyna rośnie, trzeba kosić. Ty, ja chłopa szukam na gwałt, wiesz, bo tu trzeba tyle robotów <laughs> mamy.
Dobrze. Na gwałt to ja chcę!
No, a i ty chcesz. Tu poważna sprawa. Tu trzeba chłopa aż na gwałt, słuchaj, tak, trawa nieskończona, koniuczyna nieskoszona. Tu jednego trochę znalazła na 2 dni, to może mnie dębinę porąbie. Tu tam i kosę zabiera, a ludzie, kochani, tu normalnie no, szok terapia.
To mało jeden.
Za mało, on pewnie po dniu.
Ja ci przyjadę, zobaczę, da nam radę we dwójkę.
Po dniu pewnie ucieknie, wiesz, no ale trudno, wola boska. <laughs>
<laughs> Chyba nam chłopy uciekają, słuchaj to.
No, teraz.
Ty na jeden raz do buzi, u mnie na dwa razy pójdzie.
Aha, rozumiem. <laughs> Ja dalej wałkuję, słuchajcie, bo to ważna sprawa. O, tak o, ja wałkuję, ty tam będziesz...
Coś ci się przylepiło do wałka.
Ty, do wałka się przylepiło, to wiesz, trochę ciasta, no to wiesz, zawsze coś...
Już. Dobra, już odpadło.
Wiesz, zawsze coś tam się przylepi, a potem się odlepi, no to nie wiecie. Pisowcy też niech przychodzą, ja ich uświadomię, ja ich wykształcę, ja ich przekonam, rozumiesz? Wiesz, sąd sądem, ale dwa granaty w kieszeni i sprawiedliwość po naszej stronie musi...
Ja wezmę kosę.
A, ty kosę, ja dwa granaty wezmę, no nie ściągnę je z Afryki, ale będą.
Dobrze. Bierz ten wałek i wałkuj, bo nam tutaj wyschną prędzej te pierogi, niż my je ugotujemy.
<laughs> Tak, tak. Ty, a wodę my wstawiły? Na pierogi?
Robert, wstaw wodę na pierogi!
O, <laughs> właśnie. Słyszysz, drzewo rąbie, bo chce pieroga zjeść, bo tak to by nie dostał, jakby nie porąbał. To i na sianie będzie gwałt człowieku, to lepszego rarytasu nie ma.
On liczy na ten gwałt. Wiesz co, nie wiem, czy my tak powinniśmy o tym gwałcie ciągle mówić, ale ty, bo ja nie będę spała w nocy.
Tak? Zobaczysz po tym filmie, ile przyleci do Grajewa pod blok. <laughs> A co te szczepienie daje? Jakie hulajnogi?
Hulaj nogę!
A, hulajnogę, no to możemy i Jak ty się wyrażasz?
Chuj na nogach.
Weź, bo później będziesz musiał to wyciąć wszystko.
No.
A my tu fajnie tak gadamy. Nie przeklinaj tak, bo ci wpieprzę.
Tak. No właśnie.
Od ciebie się uczę.
Ty od nas się uczą czego innego, pierogi lepiej. No to zobaczcie, pierogi nam idą rewelacyjnie. Dobra, zobaczcie, pierogi nam się tworzą, narobimy, żeby wszyscy zjedli. Woda już wstawiona, Robuś.
Na pierogi woda.
<laughs> Na pierogi.
Zapierdzielaj.
Garnek.
Robercie, odwdzięczymy się.
No.
Dziękujemy.
Będziesz brany pod uwagę przy gwałcie na sianie. Pan Morawiecki jeździ, opowiada, jak to świetnie i cudownie mamy w rolnictwie, a także rolnictwa naszego za 2 lata nie będzie już. A jak nie będzie rolnictwa, to patrzcie, nie będziecie tam mieli co jeść, bo mąki nie będzie, chleba nie będzie.
Wody idę.
Jeżeli nie będzie w Polsce rolnictwa, prawdziwych naszych rolników tutaj, jak my mamy na Podlasiu, mleka, świń, zboża, zrobionych tutaj firm, no to co ty w sklepie kupisz? Żywność skąd? Z Belgii, z Holandii, z Hiszpanii, z Maroko?
To tupy sytuacja taka.
Właśnie, dlatego też trzeba kupować produkty nie z Biedronek, ze sklepu, gdzie są konsorcja, tylko kupywać od rolnika. McDonald's? Ja ci dam McDonald's. McDonald's to chleb swój się piecze i jeszcze taki, ja wam kiedy pokażę, jak na piecu, jak rozpalę wam upiekę takie podpłomyki. To jest taka polska pizza, podpłomyki na blatach. O, ile jagodów.
Porcję jagodek mamy, siamuchy.
O, tak. Woda wstawiona? W ciągu godziny to tak 200 pierogów się, wiecie, lepi, tak spokojnie to.
No w takim tempie to my w ciągu godziny 50 ulepimy, ale gadamy ile.
No ale my gadamy, no politycznie musimy, wiesz, porozmawiać.
My gadamy, tak.
No, to wiecie, a tu
Wiecie, teraz jest gadanie ważniejsze niż pierogi. Ja tak myślę.
mikrofon tu tylko się nie nadziej, bo stoi między nami, nie pomyl z czym. <laughs> No i zobaczcie, idzie nam świetnie. Starczy nam na obiad pierogów. A teraz tak, do tych pierogów to czy...
I na kolację.
No i na kolację. Do tych pierogów to pójdzie swojska śmietana, ale sytuacja w Polsce jest bardzo zła w tej chwili. Tak jak rolnicy wyszli w czasie żniw strajkować i naprawdę mają problem, tak samo my strajkujemy, jeździmy, pokazujemy, marsze robimy, ale po to robimy, żebyście wy, co siedzicie, nie przychodzicie na te marsze, tylko lajkujecie na tych swoich profilach, to mi się nie podoba, bo macie być i lajkować.
A nie tylko jedno.
Udostępniać, podawać dalej.
Tak, i macie przychodzić z nami i krzyczeć. Ale ja mam szczekaczkę, słuchajcie, teraz jak wyjdę na Katowice, To matko jedyna, trzymajcie mnie. Ty patrz, żeby mnie nie zamknęli tylko, bo nie będzie komu paczki wysłać, bo jak zamkną nas wszystkich.
Kurwa, znowu od nowa.
Pamiętaj, młody, ty z takimi podlasiankami jak my, wiesz, bo my takie jak góralki jesteśmy. My charakterne baby, jak coś powiemy, to zrobimy, tu nie ma odwrotu. To jest jak powiedziane, to zrobione. Żeby, słuchaj...
Ale nie stukajcie, no bo tu stuki słychać na nagraniu.
A.
Jak tak stukają, tak, stukają, stukają.
To twoje uszy. <laughs> Telefon pobił swój.
No ale patrz, stuki puki jemu w głowie.